Zgodnie ze statystykami, blisko czterdzieści procent mieszkańców Stanów Zjednoczonych Ameryki wierzy w to, że duchy rzeczywiście istnieją. Nie da się ukryć, że jest to dość spora liczba ludzi, której jednak przeciwstawia się większość społeczności naukowej. W tym czołowych fizyków zajmujących się badaniem Wielkiego Zderzacza Hadronów. Jeden z takich fizyków, Brian Cox, pracujący na Uniwersytecie w Manchesterze, podczas swojego wystąpienia w jednym z programów radia B B C powiedział wprost, że nie będzie debatował na temat duchów, ponieważ one po prostu nie istnieją. Naukowiec twierdzi, że gdyby duchy były prawdziwe, to posiadałyby pewną częstotliwość lub cząstkę powiązaną z ludzkim ciałem, z którym kiedyś stanowiły przecież jedną całość. Gdyby tak faktycznie było, to zdaniem Coxa coś przy pomocy Wielkiego Zderzacza Hadronów byłoby w stanie wykryć ich obecność. Szczęśliwie nie wszyscy fizycy podzielają poglądy Briana Coxa. Niektórzy z nich uważają wręcz, że przyjął on dość arogancką postawę i lekceważy kilka istotnych naukowych faktów. Przede wszystkim wciąż prowadzone są badania nad supersymetrycznymi cząstkami oraz aksjonami, które mogą być odpowiedzialne za utworzenie ciemnej materii. Bob Jacobsen, fizyk pracujący na Uniwersytecie w Kalifornii, przyznał ostatnio, że wciąż nie wiadomo, czy aksjony naprawdę istnieją. Więc nie można założyć, że duchów nie ma, gdyż ich struktura może się opierać właśnie na aksjonach. Zresztą, próba wytłumaczenia czysto paranormalnego zjawiska za pomocą dotychczasowych zdobyczy nauki nie mogła skończyć się inaczej niż arogancką kpiną. Prawda jest taka, że dzisiejsze naukowe dogmaty mogą ulec zmianie już za kilka lat, a naukowe metody ulegają stałym zmianom. Tymczasem wiedza o duchach jest czerpana głównie z folkloru i świętych pism różnych religii, co uniemożliwia potraktowanie ich jako opisów rzeczywistych zjawisk. Zresztą zarzuty doktora Coxa opierają się na niczym nieudowodnionym twierdzeniu, że ludzka dusza nawet po śmierci jest jakoś połączona z ciałem, w czasie gdy większość przekazów kojarzy śmierć z oddzieleniem się od niego. Jednak niezależnie od tego, czy wierzymy w duchy, czy nie, należy pamiętać, że pewne rzeczy zawsze pozostaną poza naszym zasięgiem.